Cześć! Na naszym magazynie pojawiły się długo wyczekiwane wędki Mikado Sky Dream. Jeśli to oglądacie, z pewnością możecie znaleźć je już również na sklepowych półkach. To naprawdę fenomenalne wędki. Żeby Wam to udowodnić, teraz trochę o nich opowiem. Zacznijmy od aspektów technicznych. Podstawową cechą, która wyróżnia te wędziska na tle innych, jest fakt, że do budowy blanku Sky Dreama użyliśmy po raz pierwszy wysokomodułowego węgla 46 ton. Dzięki temu wędka wyróżnia się niesamowitym stosunkiem szybkości i sprężystości do jej ugięcia pod obciążeniem. Dół wzmocniliśmy matą karbonową z dodatkowym oplotem produkowaną przez fabrykę TORAY. Również komponenty użyte do uzbrojenia wędziska to absolutny top. Szkieletowy uchwyt FUJI SKSS pozwalający na ciągły kontakt dłoni z blankiem. Całości dopełniają lekkie i pancerne przelotki FUJI Torzite. Design wędek Sky Dream też jest nietuzinkowy. Nieszlifowany karbon z czarnymi omotkami, mieniący się różnymi kolorami kameleon, zgrabny, smukły dolnik z najwyższej jakości pianką, wszystko wykończone akcentami w kolorze szampańskiego złota. Wygląda to naprawdę dobrze, elegancko i nieszablonowo. Do wyboru mamy trzy modele Sky Dreama. Wersja 2.13 o ciężarze wyrzutu od 2 do 10 gramów to przede wszystkim świetna okoniówka. 2.21 od 3 do 12 gramów wyrzutu, bardzo uniwersalny kij, który obsłuży zarówno cięższe łowienie okoni, jak i finezyjne łowienie sandaczy oraz najmocniejsza wersja 2.29 od 3 do 14 gramów wyrzutu, która z pewnością przypadnie do gustu także wędkarzom łowiącym z brzegu. Łowiłem dużo tymi wędkami ubiegłorocznej jesieni, testując je podczas łowienia okoni i sandaczy. To, co można odczuć od razu, biorąc do ręki Sky Dreamy, to lekkość tych kijów. Mimo sporej długości odnosi się wrażenie, jak podczas łowienia ultralightową, bardzo krótką wykałaczką do dłubania okoni. Niesamowicie szybkie wędki. Szczytówka, mimo pozornej, delikatnej budowy, podczas podbijania przynęty natychmiastowo wraca do swojej pozycji. Blank niebywale elektryczny, czuć każde dotknięcie. Na tych wędkach po prostu nie da przegapić się żadnego, nawet najdelikatniejszego brania. Jednocześnie wędki pracują bardzo głęboko i progresywnie. Szczerze polecam Wam wędki Sky Dream. Jestem przekonany, że sprostają one oczekiwaniom najbardziej wymagających i zaawansowanych spinningistów.